Kiedy warto przyjechać do Energylandii? Właśnie się pod nią znajdujemy, a dokładniej pod Hyperionem. No i musimy sobie odpowiedzieć na to pytanie, kiedy tak naprawdę warto przyjechać? I tutaj już mogę na samym wstępie powiedzieć, że to zależy. Ża- zależy tak naprawdę to od wielu czynników. Na początku wymienię te wszystkie czynniki, a później sobie to szczegółowo omówimy, bo jednak jest to bardzo ważna rzecz, bo każdy jak, jak ma zapłacić za bilet powiedzmy to około dwieście złotych, no to chce skorzystać z jak największej ilości po prostu atrakcji, co nie? Z racji, że tutaj jeżdżę od czterech lat, no to z roku na rok udaje mi się coraz bardziej optymalizować te moje wyjazdy, tak żeby po prostu w jak najmniejszej ilości dni nagrać jak najwięcej. No i mogę powiedzieć właśnie, że mi się to po prostu udaje, no i że tak naprawdę nawet nie odczuwam, że są kolejki w Energylandii, jakkolwiek to brzmi. Serio, nie odczuwam tego tak praktycznie. Więc zacznijmy sobie od początku. Na samym początku musimy wyróżnić termin, kiedy tak naprawdę chcecie się wybrać. Jeżeli chcecie się wybrać między kwietniem e, a dwudziestym drugim czerwca, no to jest to dobry okres na to, żeby wybrać się do Energylandii, bo praktycznie nie ma kolejek. W kwietniu no będą zera, wszędzie będą po prostu zera, bo nikt nie jeździ praktycznie w kwietniu. W maju jest już troszkę więcej, więcej ludzi, na pewno należy unikać majówki, bo majówka to jest okres, kiedy się po prostu nie, nie warto jeździć, ale też nie będzie jakoś super mega źle zapewne, no bo najbardziej źle jest tak naprawdę no, w sezonie wysokim, o którym zaraz też więcej powiem. W czerwcu też jest względnie okej, ale no Dzień Dziecka, no to może być też termin, który no tutaj może przeszkodzić troszkę i czyli po prostu każdy termin, który jest wolny i tak dalej, też wpływa na to, jak tutaj są kolejki w Energylandii. Czyli właśnie no, właśnie takie różne święta mogą nam tutaj bardzo przeszkodzić. Jednakże po dwudziestym drugim czerwca, praktycznie do końca sierpnia, tam jeszcze później troszeczkę jest z września, no to wtedy jest, wtedy po prostu warto unikać przyjazdu do Energylandii. Z tego powodu, że tutaj po prostu jest po prostu potem bardzo dużo kolejek. No i się po prostu, szczerze mówiąc, no nie opłaca. No a najbardziej to w ogóle weekendy, nie? Piątek, sobota, niedziela, no to są terminy, kiedy nie warto jeździć. Jeżeli już chcecie się wybrać w wysokim sezonie, no to wybierajcie początek tygodnia, nie wiem, poniedziałek, wtorek, środa, yy, czwartek, ale piątek, sobota, niedziela to już, to już raczej nie. Jednakże, no tak naprawdę w wakacje, no to zwykle te kolejki są po prostu duże, nie? Tutaj nie ma co po prostu e, nawet więcej mówić. Później od września, no do praktycznie zamknięcia Energylandii, zależy kiedy, do kiedy ona trwa. Jak trwa tam powiedzmy do e, listopada, czy tam troszkę może zahaczy o styczeń gdzieś tam, to też warto przyjechać, ale no kto w styczniu na przykład jeździ do Energylandii. We wrześniu bardzo warto przyjechać, ale też są jeszcze troszkę spore kolejki, ale w październiku za to już natomiast jest naprawdę fenomenalnie, a pogody też są nawet ciepłe, więc to jest też termin warty uwagi. Czyli tak naprawdę ważne jest kilka rzeczy. Po pierwsze, Czy to jest sezon niski, czy też wysoki. Po drugie, dzień tygodnia. To też jest bardzo ważne. Po trzecie, pogoda. Jeżeli się okazuje, że na przykład w sezonie wysokim pogoda będzie ulewa, burza i tak dalej, no to znając życie, większość ludzi nie przyjedzie, nie? Pytanie też tylko, jaka to jest właśnie e, ta ulewa.
Energylandia, Energylandia, to jest zabawa przez duże Z.
Bo jeżeli to tak chwilę pokropi, nie wiem, z pół godziny, no to to jest, kurde, nic tak naprawdę, nie? Jeżeli tam burza przez chwilę będzie, to wiadomo, wyłączą atrakcję, ale mogą zaraz to włączyć, nie? Jeżeli komuś nie przeszkadza, ja też byłem raz w burzy i tak dalej, i w deszczu, i też było spoko. Nie wiem, przez godzinę jakoś mocno padało, a tak było pochmurnie. Nie było jakoś mega super też ciepło przez ten, przez wilgotność, wiadomo, ale też warto było przyjechać. Więc to tak naprawdę wszystko zależy. Zależy tak naprawdę. <laughs> No i kolejna rzecz jest taka, że jak już przyjeżdżacie, powiedzmy, nie macie takiego wyboru, że możecie wybrać sobie jakoś tam wygodnie, nie, nie wiem, chcecie przyjechać w święto, w święto albo właśnie w sezon wysoki, powiedzmy nawet w weekend, no to zaraz wam powiem, jak można sobie poradzić z tym, aby uniknąć dużych kolejek, bo są na to też sposoby. Jeszcze ważna sprawa, aby nie tracić czasu już na starcie na szafkę, no bo jak dobrze wiemy, każdy idzie po szafkę od razu tam obok Hyperiona, ale tam niestety jest zwykle bardzo dużo ludzi, więc po prostu nie warto tam czekać. A gdy strefa wodna jest otwarta, to warto sobie tutaj przyjść, bo właśnie tutaj, o proszę bardzo, tam są stoiska z szafką i można sobie kupić szafeczkę. Nie trzeba tam wkładać rzeczy, można przejść sobie gdzie indziej, nie? Ale po prostu kupić szafeczkę i przejść sobie po prostu dalej. Więc na tym można sporo czasu oszczędzić, nawet i z dziesięć minut, nie? Bo tutaj nikt nie przychodzi praktycznie od razu do strefy wodnej, no bo wszyscy idą pod tego Hyperiona i tam kupują też te opaski. Gdy wybieramy się do Energylandii, gdy jest po prostu dużo ludzi, czyli w jakiś właśnie wysoki sezon, czy też sobotę, niedzielę, piątek, no to musimy zwrócić uwagę na tablice, które są rozmieszczone w każdej strefie. Te tablice informują nas o tym, o orientacyjnym czasie, ile musimy czekać na daną atrakcję. Jednak pamiętajcie o tym, że ten czas może się nieco różnić. Tak w praktyce, jeżeli piszę dziesięć minut, to może trwać czasem dłużej, czasem krócej tak naprawdę. Więc to jest wszystko zależne od tego, jak ten, ten licznik tam licznik tam dokładnie działa, nie? No, bo może pokazywać dziesięć, a się okaże, że to jest jakieś siedem minut, a może pokazywać dziesięć, a się okaże, że to jest piętnaście minut, więc tak naprawdę no to jest bardzo różne, ale no mniej więcej można sobie obliczyć, ile trzeba będzie po prostu czekać. No i jak już wspomniałem, takie tablice znajdują się wszędzie. Stuk obok Streetwalli, obok Formuły, obok Smoczego Grodu, obok Hyperiona, Yy, jeszcze gdzieś na pewno są, tylko teraz nie pamiętam dokładnie, no bo wiecie, park jest dosyć duży. No ale po prostu musicie zwracać uwagę na te tablice. To się bardzo często lubi zmieniać, nie? Mm, czyli jeżeli jeszcze na przykład nie byliście wiele razy w Energylandii, no to nie znacie tego schematu. Czyli na przykład jak otwiera się park, to w pierwszej kolejności wiadomo, wszyscy pójdą na Hyperiona, więc Hyperion będzie miał dwadzieścia, trzydzieści minut albo i godzinę, nie? Nawet. E, ale na przykład na Abyssusa nie pójdą, więc no w pierwszej kolejności warto iść na Abyssusa albo Zadrę, coś takiego, nie? A odpuścić sobie na po-, te początkowe atrakcje. R M F Dragon też na początku ma no przerąbane, tak samo Formuła, no bo wszyscy tam po prostu biegną. Ehm, tak samo Majan zapewne, nie? Speed Water Coaster jeszcze przy okazji, jeżeli jest ciepła pogoda, bo jeżeli nie, no to będzie miało mniej po prostu chętnych, no bo nikt się nie chce zmoczyć, co nie? No i na sam koniec, oprócz tablicy warto skorzystać także z aplikacji mobilnej. Znajdziecie tam mapę, ale także w sumie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego bodajże jest już dostępne to, że można też sprawdzać, ile czasu trzeba czekać na atrakcję. Jednakże nie wiem, czy tam nie ma jakiegoś większego opóźnienia między aktualizacją tych danych, więc to tak naprawdę Wam nie powiem, bo nie używałem nigdy aplikacji, nie miałem takiej potrzeby. Jednakże jeżeli chcecie, tak naprawdę można sobie też tego użyć. No albo mapy do lepszego przemieszczania się po parku, bo jeżeli, no kluczem jest właśnie to, żeby przemieszczać się dobrze po parku, żeby szybko można było em, zaliczać kolejne atrakcje po prostu, nie? I nie stać, nie czekać w kolejkach. No, ja też już tu, no jestem właśnie cztery lata, ale też ciągle się czegoś uczę, że na przykład, no R M F Dragon i Formuła, no przez większość dnia są oblegane, no ale pod koniec dnia już po prostu mniej na przykład są, nie? Z racji, że to są tak praktycznie w centrum parku te atrakcje. No i tak naprawdę tyle. Mam nadzieję, że ten materiał był wyczerpujący, że Wam dał jak, jakiś jasny ogląd, jak to wygląda, e, kiedy warto po prostu przyjechać. No i myślę, że tutaj niedługo się też wybierzecie i możecie zobaczyć moje kolejne filmy, na przykład nie kiedy macie przyjechać do Energylandii, ale na przykład co macie zobaczyć w Energylandii, bo mam wiele takich różnych filmów. Także do następnego i cześć!